Dzieciak kontra kot. Hipnokot.
Publiczność milknie. Wszystkie oczy patrzą na Kupa Burton Burgera, który bije rekord świata. 10 aut!
Brum, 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 bum, bum.
<clears throat> Może trochę szacunku, Denis. Tutaj się bije rekordy w skoku. Gotowe, Kup!
Rekord.
Niech no się tylko dowiem, kto mi zepsuł skok. Ty!
Kup, robi się ciemno, pora spać.
Idę, tato!
Tylko przypilnuj, żeby kot wrócił z tobą do domu.
Nie ma sprawy, tato! Podpadłeś, panie kocie, i będziesz musiał za to zapłacić!
Pirat drogowy!
Gdzie jest ten dzieciak? O! Kup!
Nie mam czasu! Pan kot już w domu blokuje drzwi. <laughs> Okno na górze! <laughs> Skucha!
Panie kocie! Panie kocie! Kup, nie widziałeś pana kota?
Pewnie śpi w pralni, w koszu na pranie.
O, tam mu będzie cieplutko i wygodnie. Dobranoc!
Dzisiaj czeka cię nocka na dworze z bezdomnymi kotami.
Dzień dobry, mój śpioszku. Pora wstawać. O nie! Panie kocie! Gdzie jesteś? Panie kocie!
Co się dzieje? O, pan kot szkoli wrogą armię. Tato!
Panie kocie! Och, biedna kicia, tak się bałam.
Ach, nie ma jak świeża gazeta przy śniadaniu. O! Co? Co się dzieje?
Pan kot jest zły, mam dowody.
Kup zostawił pana kota na dworze. Popatrz, jak bardzo zmarzł.
On udaje. W rzeczywistości szkolił koty do ataku na mnie. Patrz!
A, Kup, co tam robią twoje majtki?
Jeszcze przed chwilą były groźne, syczały, drapały i... Nieważne.
Uuu, nowe kotki.
O nie, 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 nie. Jeden pan kot to i tak stanowczo za dużo, mili. Sio, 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 już, sio. Pan kot wygląda mizernie.
On zawsze tak wygląda.
Powinniśmy mu to wynagrodzić, tato. Kupmy mu nową zabawkę za kieszonkowe Kupa.
On od razu wszystko niszczy. Na szczęście wczoraj znalazłem dla niego coś specjalnego. Aha. Tadam!
Uuu, będzie zachwycony. Patrz!
Tylko niech jej za szybko nie zniszczy.
Dalej, panie kocie. Biegnij za myszką!
<laughs> Żałuj, że nie widziałeś swojej miny. <laughs> Na razie.
Nie przejmuj się, panie kocie. Widzisz? Będziemy się bawić w dziki zachód i mam dla ciebie strój kowboja. Zaraz przyniosę ci lasso. Za chwilkę wracam.
O, zamknięte. To dziwne. Przepraszam. Nie będę się bał kilku kotów. Są nieszkodliwe, ponoć. Zamknięte! Tato! Mili! Tato! Cześć, panie kocie. <laughs> Widzę, że masz nowych przyjaciół. I pozwalasz im bawić się twoją zabawką. <laughs> Urocze. Może się dogadamy? Pogłaszczę cię po brzuszku. Jasne, rozumiem. Muszę lecieć. Nie złapiecie mnie, sierściuchy! Fu, to jednak było obrzydliwe. Kryjcie się! Kocia armia nadchodzi!
<laughs> Cykor!
<laughs> Tak, to by się bał paru
Kotów? Oj!
Denis, Denis, koci alarm! Otwieraj drzwi szybciej!
Cześć, Kup. Co tam?
Koty mnie gonią, ratunku, dopadną mnie cała armia, musisz mnie ukryć!
Koty gonią całą armią? Kup, chcesz się nauczyć stepować?
Nie, goni mnie tabun wściekłych kotów, patrz!
O, to atak kociej armii, rozumiem. Dlaczego goni cię kocia armia?
Pan kot zrobił im pranie mózgów.
W takim razie trzeba się będzie nimi zająć.
Tak! Zaraz, jak chcesz to zrobić? Na stanowisko! Okno! Odwróćmy ich uwagę. Tylko czym?
Wskaźnik laserowy, ekstra!
<laughs> O tak, łapcie kotki, zaraz wam ucieknie, łapcie! <laughs>
Świetnie, ale zapomniałem ci chyba wspomnieć, że baterie są już bardzo słabe.
O, plan B! Szybko, poduszka!
Ha! I co wy na to, sierściuchy? O, uciekamy! Odwrót, odwrót!
Ale dokąd? Moje skarpetki się naelektryzowały.
O, to świetnie! Trzyj stopami, szybko! Hej, co jest? O, o! Słuchaj, ja ich zatrzymam, a ty uciekaj przez okno i opowiedz światu o naszym losie.
Nie ma mowy! Nie zostawię cię samego. Pasta, papier.
Hej! A? Woda!
O, tęsknię za babcią.
Na pewno by chciała, żebyśmy zrobili te koty na szaro. Właź do wanny! Odkręć, Denis! Wyglądasz tak smutno, panie kocie, a może chcesz się pobawić swoją ulubioną myszką? Czyżbyś szukał tego?
<laughs> Pięknie, panie kocie, jesteś prima baleriną.
Nie da się tego ukryć. Chodź, Denis, teraz już żaden kot mi nie zepsuje mojego skoku.
Alergia.
Hej!
Stańcie bliżej, to rodzinne zdjęcie będzie doskonałe.
Doskonałe, przecież ten wredny sierściuch swoim wyglądem zniszczy ujęcie.
Pan kot jest ważnym członkiem naszej rodziny.
Mili ma rację, Kup. Pomyśl o panu kocie jak o młodszym braciszku z oczami kosmity i ogonem szczura. Wszystko gotowe. Powiedzcie marmolada! Marmolada!
Hej!
Ciekawe, jak wyszliśmy. O.
Wiesz, mogło być gorzej, chociaż w to nie wierzę.
Mam już dosyć tego ciągłego wychodzenia na durnia. Pora dać panu kotu nauczkę. Słuchaj, ja go złapię na lasso, a ty go wsadzisz do pudła, a potem wyślemy go na Syberię.
Dobra, mały problem. Gdzie on jest?
Co? Przecież przed chwilą tu był. O, o nie! Hej!
Mam alergię na pszczoły!
Wcale, że nie!
Ale mógłby mi
Nie chcę tego sprawdzać! Denis, jesteś geniuszem! A gdyby tato odkrył, że ma alergię na kota, musiałby się go pozbyć.
Fakt. Jestem geniuszem.
Rozpoczynamy operację na zdrowie. Papryczka chili załatwi sprawę. Dobra, puszczaj. Jak się czujesz, tato? Twoja dawna alergia daje ci się we znaki?
Co? To ja mam jakąś alergię?
A, racja. <clears throat> Wie pan, w szkole nam mówili, że alergii można się nabawić dosłownie z dnia na dzień.
Jak to z dnia na dzień? Straszne. Ciekawy jestem, jaka rzecz albo jakie zwierzę może wywołać taką alergię.
Hmm?
<laughs>
Ha!
A niech to.
Ten kocur zaraz się wyrwie. Puść proszek wywołujący swędzenie.
O, ty!
Ale tato, pan kot sam umie się bardzo dokładnie umyć.
Spokojnie, za chwilę będzie zupełnie czysty.
Wiesz, tato, <laughs> pominąłeś jedno miejsce.
Dzięki, synu. Moja alergia to nie przelewki. Mógłbyś mi podać drugie opakowanie talku?
<laughs>
Mili, kochanie, czy mogłabyś zabrać stąd pana kota?
Tatusiu, nie pozbędziesz się pana kota, prawda?
Nie, kochanie, nie zrobiłbym ci tego.
Jesteś pewien? Mógłbym pomóc w szukaniu mu nowego domu.
No jasne. Wystarczy tylko, że będziemy go kąpać i dezynfekować 6 razy dziennie do końca jego życia, a moja alergia... O, idę wziąć prysznic.
Denis, nie mamy wyjścia. Czas wywołać paskudną wysypkę.
Czy to pokrzywa? Nie sądzisz, że posuwasz się za daleko?
Wszyscy musimy się stale poświęcać, aby pokonać zło. Kocie zło. Wybacz, tato.
A, nie ma jak orzeźwiający prysznic. Dawno się tak dobrze nie czułem.
Na pewno nic się nie swędzi? Żadnej wysypki? Żadnego niekontrolowanego napadu swędzenia?
Nie, jestem zdrowy jak ryba. Przeglądałeś coś w przewodniku po alergiach? Najcięższe alergie są wywoływane przez rodzinę, a szczególnie synów. Jedynym lekarstwem jest wyrzucenie alergenu z domu bardzo daleko. Dosyć brutalne lekarstwo, ale nas to nie dotyczy. Mam alergię na kota, nie na ciebie. <laughs> Nie masz się czym przejmować, mały. Co się dzieje? Kota nie ma w pobliżu. Gdzie są chusteczki?
No chodź, tato.
Idę, synu, zagramy sobie. O, przykro mi, może innym razem. Śpij dobrze, Kup. O, tylko nie to. O nie, to jednak prawda. To nie alergia na kota, to alergia na ciebie.
To jest klasyczna zemsta. O, ten kocur jest bardziej cwany niż myślałem. Porażka! Teraz tato boi się w ogóle do mnie podejść.
Oj, chyba jednak przesadzasz.
Drugie śniadanie!
Czyżby? To co powiesz na to?
Wybacz. Smacznego! Dobre pytanie, Kup. Pokaż, żebym mógł przeczytać.
Proszę.
Cóż, odpowiedzią jest albo 5, albo Afryka. Jeśli będziesz potrzebował pomocy w matematyce, mów śmiało.
Dzięki, tato.
Dobranoc, tatusiu.
Dobranoc, kochanie.
Dobranoc.
Zaczekaj! Dobranoc, synu. Halo? Dobrze, że dzwonisz. Ta alergia mnie wykańcza. Tak, wiem, że to skrajność, ale wszyscy musimy się poświęcać. Kup musi być w bezpiecznej odległości. Dobrze, dziękuję, ciociu Beatrycze.
O!
Ja tylko zamawiałem pizzę na śniadanie.
O, nie mogę uwierzyć, że tata chce mnie oddać do cioci Beatrycze. Będę skazany na serwetki, twarożek z dżemem i maratony telenowel. Ta wyliniała, wredna, różowa wiewiórka tak łatwo się mnie nie pozbędzie. Skoro muszę odejść, to on idzie ze mną! Ha!
Znalazłem świetne rozwiązanie. Ciśnieniowy, hipoalergiczny kombinezon. Musiałem sprzedać poroże łosia, bujany fotel i suszarkę, by go odkupić od cioci Beatrycze, ale było warto.
Czyli nie chcesz się jednak mnie pozbyć?
<laughs> Nie wiem, skąd bierzesz takie pomysły, Kup.
To mi ulżyło.
Tak, nareszcie wszystko między nami będzie tak, jak dawniej.
O!
<laughs> Wynocha stąd! Sio mi stąd! Nie przejmuj się tym, mały. Minie kilka tygodni, miesięcy, a może nawet i lat i przyzwyczaimy się.
Tego już za wiele, ty sierściuchu! A!
Hej, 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 dosyć tego! Rodzina się tak nie zachowuje.
On nie jest rodziną, to kosmita!
O, o. Pomocy, ratunku! Robi mi się niedobrze! Trzymajcie się!
Ciszej trochę, zagłuszacie mój Ja też tak chcę.
W końcu normalnie oddycham. O nie. Aha! Tym razem na pewno zrobię idealne zdjęcie rodzinie. Już to czuję. Świetnie wyglądacie. Wszyscy gotowi? Pokażmy nasze ząbki. Raz, dwa, trzy. Marmolada!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi na podstawie tłumaczenia Jakuba Mituniewicza Anna Hajduk. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Brygida Turowska, Mieczysław Morański, Beata Wyrąbkiewicz, Monika Pikuła, Hanna Kinder-Kiss, Mateusz Narloch, Ewa Serwa.